Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Ludkie, a dzisiaj zagramy sobie w Minecrafta sami. Ogólnie Zaza zaprosił mnie na jakiś świat, tak. Zaprosił mnie na jakiś świat i dał mi jakąś dziwną tablicę, co tam stoi. Tam jest jakieś zadanie, które ja będę musiał wykonać, więc sprawdzimy to. Ale przedtem zostawcie łapkę w górę i subika, wbijamy 100 subskrypcji na moim kanale. I słuchajcie, będzie special na 50 subskrypcji, już byliśmy, mamy nawet 52, więc bardzo dziękuję z całego serduszka. I będzie jakiś taki special, który będzie naprawdę fajny, więc czekajcie, wyczekujcie. Będzie może w sobotę albo w niedzielę, ja jak to nagrywam, to jest piątek, więc no trochę czasu, zanim to dojdzie, ale wszystko w swoim czasie. No a ja bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. Okej. Mamy tutaj tablicę. O, ale mi wydanie skoczyło. Mamy tutaj tablicę. Jak coś masz w grze trybu kreatywnego. Okej. No to co od razu ustawimy, kurde, na szybko. Okej. Cześć, to ja Zaza. Siema. Masz tu skrzynię pełną różnych TNT. Twoim zadaniem jest to wszystko wysadzić. Jest wysadzić to wszystko. I sprawić, czy twoje urządzenie przetrwa. Powodzenia. Okej. O kurde, ile TNT. Dobra, bierzemy to wszystko. Myk, myk, myk. To jest chyba takie same jak to. Tak. Dobra, coś chyba Zaza popełnił błąd. Ja mam to wszystko wysadzić tutaj. Okej, no to zaczynamy oczywiście. Przejdziemy sobie do lekkiego, czyli standardowego TNT. Które chyba, no żadnej różnicy chyba nie ma przed nim. No to jest chyba takie same jak zawsze. No, takie same. Dobra, przechodzimy do Diamond TNT. Boję się najbardziej tego Nuclear TNT. Boję się, że mi wywali pół telefonu. Dobra, testujemy. Stawiamy sobie TNT. W ogóle taki inny sposób. Jak ono wygląda. Jak to wygląda. Taki diamentowy. Dobra, odpalamy. 3, 4. Lag jest chyba. Nie, nie ma laga. Wszystko się rusza. O! Wow! Ty jak... Ale dziursko to zrobiło, ty! O, węgiel. Ty jakie dziursko zrobiło, co jest? Jakie dziursko! I to jest pierwsze TNT. To przypominam, to jest pierwsze. Dobra, możemy sobie odłożyć. Wolę Trolling Chest TNT. Co to robi? Nie wiem, boję się tego naprawdę. Co to może zrobić? Trolling. Trolling Chest TNT.
Co to jest? Ej, duże to jest! Ej, to chyba takie same jak to. Ej, czy to nie jest tak, że jeśli ja wybuchnę tę nukę, to to zrobi to samo co nukę, bo to jest identyczny wybuch, na serio. Dobra, mniejsza z tym. Idziemy kolejny wybuchnąć. Teraz sobie wybuchniemy Bomb TNT. Czy Nubie. Bardziej noob wygląda lepiej. <laughs> Patrzę na to. A ogólnie widzowie, niedługo sobie zmienię skina. Tak, będę chciał zmienić sobie skina, wiem. Wreszcie. Dobrze. Co to jest? <laughs> Jakiś noob TNT. Dobra. Odpalam. Uciekam stąd. Się boję, że to wywali pół kompa. Znaczy telefonu, bo ja kompu nie ma. Nie ma, nie nagrałem na kompie. O! What? Jakie duże! Co jest? Aha, bo to się z coraz większym poziomem się zwiększa. No, całkiem duże. Ale jakbym postawił taką wieżę. Albo nie. Postawił czwóreczkę taką. Gdzie to się teleportuje? Co jest? Gdzie tepu? Dobra. Co? O! What? Co tu robi TNT na dole? Co tu wybucha nadal? O kur... No to żem zrobił. No to żem zrobił. Aha. Co tu robi lapis na takim poziomie? What? Napiszcie mi w komentarzu, o co tu chodzi z tym lapisem. Dobra. Jeszcze w ogóle odpalmy te granatki. O, to jest najmniejsze, to nic pewno nie zrobi. Jest cisza. Halo? Czemu się ogień zapalił? To się w ogóle nie jara?
What? What the fuck?
Dobra, mniejsza z tym. Chodźcie dalej. Odpalimy sobie to TNT. Okej. Odpalimy sobie to TNT. Zobaczymy. Przetestujemy, czy to jest takie dobre. Mocne się znaczy. Dobra, odpalamy jedno, drugie i uciekamy, patrzymy, co się dzieje. Co tu się stanie?
Czemu jedno zginęło What? W ogóle to... Czekajcie. To mi tak idealny kwadrat, jakieś znaczki? Ale wyrąbało dziurę, nie? Taką dziursko wyrąbało. Dobra. Lecimy z czarnym TNT. Ciekawe, co to zrobi. To jest jakieś... Dziwnie wygląda. Wygląda jak jakaś kolczuga by tu była. Kolczatka. I czerwony na górze. Boję się, że to wyrąbie mi pół świata. Ała. O kurwa, jakie duże. A to takie bardzo podobne do tamtego. Dobra, czyli nam zostało Nuclear TNT. Czy będziecie chcieli Nuclear TNT? Okej. Wypalimy sobie Nuclear TNT na 150 miliardów łapek w górę. Kurde, zrobię... Wyrąbię takich TNT 300. Halo? Halo? Aha. To jest całe te TNT?
Nice.
To słabe. To słabe te TNT. Przecież ja mogę tego milion postawić. Okej, jedno pali się.
What? Bro, what are you talking about, man?
No patrz, jak to nic nie robi. O! Okej, trochę dużo się zrobiło. O, jakie bydle 4-metrowe. Jest jeszcze troszkę tego TNT. Halo, gdzieś jeszcze może zazadał jakieś w ekwipunku. Może gdzieś będzie, tak? Może gdzieś będzie. To są... Aha, to on stąd wziął te TNT. Okej. Bez sensu trochę, że są takie dziwne TNT w tym, ale spoko. Tu nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, czy nie ma. Dobra, widzowie. Jeśli wam się podoba, zostawcie łapę w górę i subika. No, po drugą część takiego rozsadzania. Ja na sam koniec mówię. Rozsadzam trylion tego wszystkiego. Milion, miliony, miliony, miliony. Różnych tych atomówek, jądrówek. Ludzkie boom. Jakim cudem napisałem boom?
O! On loguje. Aha. Co to jest takie? Robię, że to ginie. What? Ła, ale lagi. Co? A, ale laguje. O kurwa. Ho! Co to jest? Jakie dziursko. No co to w ogóle, jakiś kopalnia jest nawet. No widzowie. A jeśli wam się podoba, zostawcie łapkę w górę i subika, jakby coś jeszcze wybuchało. Nie, nie ma. A zostawcie łapę w górę i subika. A ja takim pięknym akcentem. Dzięki za oglądanie. Pozdro i cześć! Uwaga widzowie, poczekajcie jeszcze chwilę. Ogólnie za niedługo będzie premiera chipsy i kanapki, więc polecam wbijać i pilnować mojego kanału. Będzie w niedzielę albo sobotę. To zależy, kiedy mi się uda to wstawić razem z tym filmem. Raczej ten film wejdzie w piątek, bo jest piątek teraz aktualnie. Nawet na filmie powiedziałem, że jest piątek. I mam nadzieję, że będzie wam z całego serduszka się podobało. To jest wszystko na podziękowania, na 50 subskrypcji. Bardzo wam dziękuję. I ogólnie widzowie, lecimy po 100 subów i mam nadzieję, że jeszcze w tym miesiącu zdobędziemy te nasze upragnione 100 subskrypcji, na którym zrobię special kolejny, ale teraz jest special na 50 subskrypcji, więc zapraszam w sobotę i niedzielę do słuchania. Miłego słuchania. Cześć!